Dobra, stary. Własny talk show, 4 kanały, firma, książka, występy w telewizji. Damy radę. Będzie git. Profeska. A kilka lat temu? Cały dzień przy kąpie. Lewe zwolnienia z WF-u. Jak się wyprowadziłeś od rodziców, wyglądałeś jak 40-letni nerd z brzuszkiem. Zero dbania o siebie. Jeszcze jedzenie tego całego syfu. Masakra. Najgorszy stereotyp gracza. Oj, to spodenki. Nie ma to jak tłumaczyć sobie, że inni też tak żyją, więc to normalne, nie? A potem co? Oklep od życia. Chwilę po 20. Ledwo wstałem, ale w sumie dobrze. Sam sobie zasłużyłem. Wiedziałem, że muszę to ogarnąć. Wszystko albo nic. Tak to u mnie działa. Jak nad sobą pracować, to na 100%. Ciekawe, ile z tego to rozmowy z ludźmi. Dużo. Pewnie większość. W końcu to tak naprawdę jedyny sposób, żeby spojrzeć na siebie z boku. Miało nie być lekko i nie było. Zrobienie talk show to była bardzo dobra decyzja. Ogolenie się na łyso. Ta też była świetna. W sumie trudna. 23 lata i na zero. Ale lepiej mi tak niż z zakolami na pół głowy. Wtedy to jest takie ani w jedną, ani w drugą. A trzeba umieć podejmować decyzje. Nawet jeżeli na początku nie każdemu się podobają. Ta. Najważniejsze to być spójnym z samym sobą. To dało mi pewność siebie. Tak samo siłownia. Dobrze jest patrzeć w lustro i widzieć efekty wykonanej pracy. A zrobiłeś progres, mordo? Z 6 kilo mniej. Nawet 6 tygodni do sześciopaka siadło. Dajesz radę. Forma, pasja, profeska. Ta, przede wszystkim profeska. Dobra, Tomi, kolejny dzień. Idź i kolejny raz pokaż, że stereotyp gracza to przeżytek.